Smar miedziowy firmy S J D to specjalna pasta z wysoką zawartością czystej miedzi, przeznaczona do smarowania połączeń śrub i miejsc nakładania się metali, które mogą być wystawione na działania wysokich temperatur. Chroni części silnika, elementy układu wydechowego oraz hamulcowego, łączniki i bieguny akumulatora, a także chroni łożyska przed zatarciami oraz nakrętki i śruby przed korozją. Idealnie redukuje tarcie na sworzniach, ruchomych częściach sprzęgieł i łączników. Smar miedziowy jest odporny na działanie substancji chemicznych, warunków atmosferycznych, zapobiega nadmiernemu zużyciu i zakleszczaniu. Smar ten jest odporny na działanie temperatury od minus trzydziestu stopni do plus tysiąca stu stopni. Przed użyciem mocno wstrząsnąć pojemnikiem. Nanosić bezpośrednio na smarowane powierzchnie.